trzydzieści lat temu to był super tajny ośrodek szkolenia sił specjalnych jednostki GROM, która wtedy powstawała. To tutaj przyjeżdżali pierwsi amerykańscy instruktorzy z Delty, pierwsi instruktorzy z S A S-u. Tutaj przygotowywali się żołnierze GROM-u do swoich pierwszych misji.
Pamiętajcie, najważniejsze jest to, żebyście dotrwali w parach do końca. Czas drugiej osoby liczy się dla całego zespołu. Nie wolno wam się rozdzielać, udzielacie sobie pomocy, wsparcia i kontynuujemy bieg.
dwadzieścia lat temu nie mieliście prawa słyszeć o tym miejscu. Tutaj, dzięki tym ludziom, którzy się kiedyś tutaj szkolili, ćwiczyli, dzięki nim możecie brać udział w takiej niesamowitej imprezie, jaką jest GROM Challenge i być w tym miejscu. Także jak będziecie dobiegali na punkty i zobaczycie instruktorów, to w większości wypadków są pierwsi żołnierze GROM-u. To byli goście, którzy tworzyli legendę i siłę naszych sił specjalnych, tworzyli GROM.